Zapraszam do zapoznania się z ofertą wyjątkowego trzypokojowego mieszkania na obrzeżach bydgoskiego Śródmieścia. Nieruchomość o powierzchni sześćdziesiąt osiem metrów kwadratowych zlokalizowana jest na wysokim parterze nowo wybudowanego budynku mieszkalnego przy ulicy Rycerskiej. Mieszkanie składa się z salonu połączonego z nowoczesnym aneksem kuchennym, dwóch komfortowych sypialni, eleganckiej łazienki i toalety oraz przestronnego przedpokoju. Wyposażenie mieszkania obejmuje lodówkę, zamrażarkę, zmywarkę, płytę indukcyjną, piekarnik oraz pralkę. Dodatkowo istnieje możliwość zakupu komórki lokatorskiej o wielkości dwóch lub sześciu metrów kwadratowych oraz miejsca parkingowego w garażu podziemnym. Ta wyjątkowa nieruchomość łączy w sobie wysoki standard, funkcjonalność i komfort, a jej lokalizacja zapewnia łatwy dostęp do centrum miasta. Zapraszam na prezentację. Katarzyna Modrzejewska.